Kolejnym odcinku porad kulinarnych. Tak jak obiecałam w zeszłym tygodniu, dzisiaj z Panią Urszulą będziemy przygotowywać golonkę w piwie. Witam Pani Urszulo.
Witam również.
Drodzy Państwo, to będzie zupełnie inna golonka, ponieważ golonka będzie z mięsa z dziczyzny, a nie tak jak możemy dostać wszędzie w sklepie czy w restauracjach.
Tak.
To czym różni się ten przepis?
Po prostu y, y, golonka z dziczyzny jest bardziej chuda i jest bardziej smaczna, uważam. Nie zawiera tyle cholesterolu w sobie.
Czyli wszyscy panowie mogą jeść i nie obawiać się, oczywiście nie obawiać się później, że cholesterol pójdzie w górę.
Oczywiście i panie również. Tak jest.
Jakich składników będziemy do tego potrzebować? Bo na pewno przygotowuje się to golonkę zupełnie inaczej niż taką, którą jesteśmy zawsze przyzwyczajeni.
Przyprawiamy przyprawami do dziczyzny, która y, ta przyprawa zawiera y, paprykę, kolendrę, rozmaryn, y, ziele angielskie, curry i tym nacieramy golonkę. Następnie ją obtaczamy w mące, podsmażamy na patelni na tłuszczu, oczywiście na smalcu z dzika, jeśli go nie mamy, no to na oleju, żeby nie była bardzo tłusta. Przekładamy ją do, następnie przekładamy ją do szybkowara. Ja tu posiadam taki szybkowar z dawnych jeszcze czasów.
Pamiętam już na pewno nie jedną golonkę.
Na pewno pamięta niejedną golonkę.
Ale to do tego dojdziemy, wszystko po kolei, więc rozpocznijmy. Bo już jestem, na sam początek jestem naprawdę ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Dobrze. Tak nacieramy taką przyprawą i następnie w mące obtaczamy.
To ja obtaczam, tak. Czyli nie musimy w jajku.
Nie, absolutnie. Nic nie musimy w żadnym jajeczku, tylko w przyprawach i w mące już wystarczy.
Dobrze.
I tak kulamy, o po prostu. Za dużo nie, nie musi tego być.
Nie musi być za dużo mąki.
Nie musi być.
Mąki nie za dużo. To jest cały dzik, czy?
Tak, sama golonka z dzika, z tym, że nie zawiera kości.
Samego.
Kości zostały wyluzowane
Mhm. No właśnie, golonka to się zawsze kojarzy z golonką, z kością, tak.
konkretnym, konkretnym kawałkiem mięsa i z ogromną kością.
A tutaj mamy kilka. Widzę, że przygotowała tutaj Pani jeszcze warzywa. I warzywa do golonki. Myślałam, że to tam tylko musztarda.
Tak. To już na końcu może ktoś sobie zażyczyć musztardę, ale my podamy żurawinę do naszej golonki z chrzanem.
No o. No w sumie jeszcze golonki z dzika nie jadłam, więc na pewno zgodzę się na wszystko, co mi Pani poda.
Obtoczyłam.
Dobrze, ja teraz rozgrzeję tłuszcz.
Smalczyk się nam topi, a niech nam Pani powie, jak Pani robi ten smalec?
Po prostu przetapiam słoninę z dzika w brytwannie i potem zlewam to do słoików, zamykam i trzymam to w piwnicy. W razie potrzeby idę do...
Na specjalną okazję.
Tak, schodzę do piwnicy, przynoszę słoiczek i przyrządzam dania z dziczyzny.
A takie pytanie mam, czy właśnie na takim smalcu z dziczyzny przygotowuje Pani jeszcze jakieś inne potrawy? Właśnie nie mówię o takich z dziczyzny, tylko na przykład kurczaka czy coś?
Nie, nie, absolutnie nie.
Nie.
Tylko do dziczyzny używam. Bo on ma taki specyficzny też i zapach. Nie wiem, może pani...
Czyli też mo- możliwe, że nie pasowałoby do, do innego?
Proszę, może pani powąchać.
A no tak, inny jest.
Inny i już drób by pod, z takim by nie smakował. Zresztą do drobiu nie używamy nigdy smalcu. O, już możemy kłaść. A ja będę kroiła marchewkę. A można razem tutaj do tego talerza.
Aha, mogę tu wrzucać, tak?
Tak. Będzie znowu kolorowo.
A pora?
Też. Też takie talarki, też takie talarki.
Też paseczki?
Jak cebulkę kroimy. Pół księżyca.
Ja już to tutaj złożę.
Już nam się ładnie podrumieniło.
I niech się nam smaży.
I to wszystkie warzywa, które będą nam potrzebne do golonki.
Tak. Też je podsmażamy później na tłuszczu. Tu razem z cebulką zrobimy. I jeszcze pokroję dwa ząbki czosnku. Dobrze. Teraz wrzucę czosnek razem do mięska, żeby się podsmażył. Teraz golonkę przełożymy do szybkowara.
Mhm, ja przytrzymam, żeby nam nie spadło.
Do tego tłuszczu dodajemy warzywa. Seler, por, seler, pietruszkę, marchewkę,
Tu mam pora.
cebulę i por. Wszystko razem podsmażamy.
Tu mam też jeszcze pora, jakby trzeba było.
Tak, bardzo proszę.
Im więcej warzyw, tym lepiej. Lepszy smak mięska, wygląd dla oka, no i bardziej pożywne, więcej witamin.
Wydawać by się mogło, że to takie typowo męskie danie, a jednak te warzywa ubogacą go troszkę.
Niekoniecznie męskie, nawet dla dzieci bardzo wskazane.
Bo już właśnie nie ma takiego tłuszczu, bo jest to mięso z dziczyzny.
Tak, tak, oczywiście. Warzywa za, y, podsmażamy właśnie dlatego, żeby zachować ich piękny kolor, żeby nie utleniła się witamina A, która doskona-, którą doskonale przechowuje tłuszcz, w którym się one teraz znajdują.
I później, jak już je y, obsmażymy,
Jak podsmażymy warzywa, wrzucamy do golonki, wyrównujemy poziom wody równy, żeby mięso przykryć, tak.
żeby wszystko było przykryte, tak?
Zamykamy szybkowar i dusimy tak do czterdziestu minut. Nie dodajemy również soli.
Też nie solimy.
Też nie solimy.
W ogóle to sól trzeba ograniczać.
Kuchnia bez soli.
Chwila, moment i gotowe. A można taką golonkę właśnie na przykład, nie wiem, nie podlewać piwem, tylko winem.
Też można. Może.
I to też wtedy tak samo, tak samo robimy.
Oczywiście, tak samo. Mhm. Ale dzisiaj zrobimy w piwie.
A lubi Pani jeść taką golonkę? Czy jada Pani często?
Lubię.
Czy jada Pani w ogóle dziczyznę, czy tylko przyrządza?
To znaczy ja jadam. Jadam, lubię dziczyznę. Lubię smakować w ogóle, dosmakowywać różne tam, nie? Smaki nas, no, przyrządzać również.
No i chyba przyrządzać.
Przerzucamy warzywka do szybkowara. Dobrze, już mogę. Przestawiamy. Tutaj wyrównuję poziom wody. Wezmę sobie, opłuczę jeszcze patelnię z pozostałości po warzywkach. O, do takiego.
Czyli to nie musi być woda przygotowana.
Nie, nie, nie.
Nie, bo to się tak naprawdę teraz będzie gotować jeszcze.
Tak, będzie się gotowało, tak.
I teraz na ile to zostawiamy? Na czterdzieści minut?
Na czterdzieści minut, tak.
To teraz jeszcze jedno...
Jak się zagotuje, to zmniejszymy gaz, żeby tak się ostro nie gotowało, tylko tak spokojnie.
Tak pyrkało. To jeszcze jedno takie pytanie. Jeżeli nie mamy w domu takiego szybkowara, czy możemy go zastąpić garczkiem, takim zwykłym?
Normalnym, zwykłym garnkiem z pokrywką możemy zastąpić, tylko wtedy musimy dłużej troszeczkę dusić.
Jest dłuższy okres duszenia takiej golonki. Tak gdzieś powyżej.
Ale wyjdzie nam, ale wyjdzie nam równie dobra, jeżeli będziemy robić według przepisu.
Tak samo wyjdzie. No też.
<laughs> Drodzy Państwo, jeżeli myślicie, że to już koniec niespodzianek, to jesteście w dużym błędzie, ponieważ pani Urszula przygotowała jeszcze coś specjalnego w dzisiejszym odcinku. Co to będzie?
Polędwiczki z dzika z suszoną śliwką i z boczkiem.
Brzmi wspaniale. Przełamanie smaków, ale no nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak my to będziemy robić. Będziemy zawijać.
Nie będziemy zawijać, pokroimy na kawałki. Po, y, lekko spłaszczymy dłonią, bo polędwicy się nie rozbija młotkiem, bo to jest dla niej zabójstwo. I potem będziemy nadziewać suszoną śliwką i owijać boczkiem w koło. Robimy taki wianuszek z boczku i będziemy smażyć na gorącym tłuszczu.
Już nie mogę się doczekać.
No to zaczynamy.
To zacznę.
Skórę z boczku zdejmiemy.
Możemy dać sikorkom.
Tak, nie, takiej nie możemy, bo to jest dla niej, dla nich szkodliwe. To musi być surowa skóra. Bez soli, bez dymu. To tylko my możemy jeść z dymem. Boczek kroimy na paseczki.
Trzeba mieć do tego, widzę, dobry nóż, żeby tak za jednym.
No ostry przede wszystkim. Ostry, żeby go dobrze przeciąć. Żeby nie był za gruby.
W międzyczasie golonka w piwie nam się przygotowuje, gotuje się sama. Tutaj takie rarytasy, to już można naprawdę taką wykwintną kolację przygotować.
Tak, i szybko.
W międzyczasie się coś przygotowuje, tutaj się nam polędwiczki smażą.
Organizacja pracy jest bardzo ważna w kuchni. Żeby sporządzić kilka posiłków, to wystarczy zaledwie kilka godzin.
Każda pani domu powinna z tego korzystać i tego się nauczyć.
Zawsze, zawsze wykonujemy najpierw rzeczy bardziej pracochłonne, a potem mniej pracochłonne. Teraz pokroimy polędwiczkę.
Tu jestem właśnie ciekawa, jak to mamy kroić.
No tak po skosie, lekko po skosie.
Piękne mięso, naprawdę.
Ono już jest od... ściągnięta jest błona, bo polędwica zawsze zawiera taką błonę, którą trzeba zdjąć, bo ta błona się szybko kurczy i mięso się zniekształca.
I co teraz? Te, aha, teraz rozmiękczamy.
Teraz będziemy tak, o, tak dłonią sobie poukładamy.
Aha, tak. Można się wyżyć chociaż troszkę. Jakby ktoś kogoś zdenerwował.
Leciutko, leciutko.
<laughs> Ale to nie tak jak kotlet.
Tak. To jest bardzo delikatny rodzaj mięsa.
Dlatego traktujemy go ręką, a nie tłuczkiem.
Tak. Dobrze.
I jak teraz?
I teraz tak w koło, o tak, skręcamy to boczusiem.
Aha, tak.
Ładnie. Taki wianuszek robimy. Może sobie tak odepnę. I spinamy wykałaczką jednej strony i do środeczka wkładamy. Paluszkiem robimy dziurkę albo dwie i wkładamy dwie śliweczki na przykład.
Nie wypadną nam te śliwki?
Nie, nie mają prawa.
Pięknie to wygląda. Mogę spróbować?
Ależ proszę, zaraz pani udostępnię,
No to jak człowiek sam nie spróbuje, to się nie nauczy, żebym wiedziała na przyszłość, jak to zrobić, jak przyjdą goście.
jak to zrobić. No, można z polędwicy wołowej też zrobić, z polędwicy wołowej na przykład.
Buźkę można taką zrobić.
Jak ktoś nie ma dziczyzny, proszę bardzo.
To ja taki mniejszy kawałek, może będzie mi łatwiej na początek.
Dobrze, dobrze. No i ciasno, ładnie, tak.
Mhm. Tak?
Fajnie. No.
Zbieram.
Teraz tak.
Jedną wykałaczką.
Teraz pani zobaczy, jak mięciutko wchodzi palec.
Dokładnie widzę. I teraz co?
Dziurkę, dziurkę.
Oczko. O.
Mięciutko wchodzi, nie?
Fajnie.
Delikatne mięsko.
Drugą. O, tutaj. Proszę. Teraz czy podniosę? Podniosę.
Tak, pewnie, że tak.
Jeszcze jedno? To proszę.
Jeszcze jedno mogę zrobić. A to pani sama wymyśliła ten przepis, żeby tak zawijać boczkiem? Bo ja myślałam na początku, że
To znaczy przyrządzałam kiedyś taką polędwicę z, yy, z wołowinki.
w ten sposób właśnie.
Tak, tak. I pewnego razu spróbowałam z dziczyzny.
Szczerze powiem, że ja się, ja się pierwszy raz spotykam, żeby w ten sposób tak owijać. Zawsze jakoś tak albo się faszerowało.
No.
O, śliweczka. Piękna. Już kończymy nasze polędwiczki robić, ale tutaj dochodzą, dla, mamy nadzieję, że również do Państwa te dźwięki, bo zapachu na razie jeszcze nie możemy przekazać. Co się dzieje w tym szybkowarze? Bo tak się zastanawiam, czy on zaraz wybuchnie.
Nie, gotuje się, gotuje się.
Gotuje się, to znaczy, że nasza golonka już jest coraz bliżej i będzie już niedługo gotowa.
Tak.
Czyli na razie jeszcze jej nie otwieramy, jeszcze nie podlewamy piwem.
Zmniejsza, zmniejszamy gaz i niech się dusi.
Owijać dalej.
Tak. Ja tutaj te dwie wezmę razem, bo są takie mniejsze.
Fajne, naprawdę proste, proste w przygotowaniu to jest.
No proste.
Nie sądziłam, że to będzie takie, takie łatwe.
Najmniej pracochłonne, prawda? Z tych, z tych dań, które robiłyśmy dzisiaj.
Ale jakie smaczne, przecież to polędwica.
No tak. Wędzona śliwka, wędzony boczek
Mhm.
i na końcu troszkę winka czerwonego. Ja już to ukroję.
Żeby mi ta śliwka nie wypadła.
Nie wypadnie, bo to potem się zetnie.
Wejdzie.
Mhm.
Mhm. Może być?
Może być.
Mogę oddać?
Tak.
Moje to widać, które ja przygotowałam.
Wcale nie widać. To tylko się pani wydaje.
Teraz zaczynamy smażenie naszych polędwiczek również na smalcu z dzika. A jeśli nie mamy, to możemy na oleju.
Ale tutaj u pani Urszuli w kuchni to nie może zabraknąć takiego smalcu.
No bo kuchnia bazuje na dziczyźnie, więc mamy i smalec.
<laughs> Więc wszystko jest pod ręką.
Tak. Mamy cztery.
Jeszcze takie pytanie mam, pani Urszulo. Czy będziemy to przykrywać czymś, żeby ten boczek, nie wiem, bardziej się przypiekł?
Nie, dopiero podleję, przykryjemy, jak podleję troszeczkę winem.
A czyli to jeszcze będziemy winem podlewać?
Tak, troszeczkę tak, ale jak obsmażymy z obydwu stron.
Ale jakim winem? Jakie to będzie wino? Czy możemy sobie takie kupić, nie wiem, jakiekolwiek czerwone? Bo rozumiem, że czerwony będziemy.
Czerwone wytrawne lub półwytrawne, najpopularniejszą Sofią.
Co nam da ten, co nam da to wino? Po prostu powstanie y, sosik. Czy on wejdzie jeszcze w to mięso?
Wejdzie jeszcze w to mięso i da taki specyficzny smaczek.
Czyli warto jest podlewać dziczyznę winem i w ogóle jakimś tam alkoholem, tak jak tutaj golonkę piwem.
Warto, bardzo, tak, tak, tak. Dżinem można podlewać, żubrówką, zależy jaki gatunek mięsa i co przyrządzamy.
Dżinem?
Dżinem?
To jaką, jakie mięso dżinem podlewamy na przykład?
No też z dziczyznę, albo kaczkę dżinem. Marynujemy mięso w dżinie i potem smażymy na patelni, podsmażamy.
Nie no, widzę, że to pani to jest skarbnicą przeróżnych przepisów. Mam nadzieję, że nam pani będzie zdradzać w każdym odcinku coś nowego.
Bardzo chętnie.
Proszę tutaj talerzyk, wcześniej już przygotowany.
No, proszę bardzo.
Pięknie to wygląda.
Zaraz jeszcze polejemy sosikiem troszeczkę. Tym winnym.
No, szkoda by go było. I teraz chciałabym Państwu pokazać, jak bardzo prostą potrawę można pięknie,
I teraz dopiero posolimy troszeczkę.
mhm, jak można pięknie przystroić i pięknie podać. Wygląda jakieś szlacheckie, wykwintne danie.
Tak, bardzo bogato wygląda.
Naprawdę przepięknie. Na pewno i też tak smakuje.
Zobaczymy.
Zobaczymy, ale to dopiero za chwilę, bo na razie jest bardzo gorące. A co z naszą golonką?
Zaraz do niej zajrzymy.
No drodzy Państwo, nic innego nie zostało, jak tylko spróbować tych wspaniałych polędwiczek, póki są ciepłe i pięknie pachną. Spróbuję Pani Urszulo tutaj kawałeczek w tym winie. Naprawdę pyszne. Myślę, że to, myślę, że to danie będzie należało do kolejnych moich ulubionych, bo jest niesamowicie proste i pyszne, naprawdę.
Dziękuję.
Zachęcamy Państwa, żebyście wchodzili na naszą stronę internetową, gdzie będą wszystkie przepisy i odcinki programu poradnikowego naszego kulinarnego, w którym bierze udział Pani Urszula. I do wykonywania tych wspaniałych przepisów my się już żegnamy i zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.